40 dni i nocy przebywał Jezus na pustyni. Nic nie jadł, nie pił i poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił do niego diabeł i rzekł: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. A Jezus Chrystus mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Mocniejszy niż szatan okazał się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie. Mocniejszy niż szatan okazał się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie.
Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest: aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą. Odrzekł mu Jezus: ale jest napisane także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
Mocniejszy niż szatan okazał się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie. Mocniejszy niż szatan okazał się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie.
Jeszcze raz wziął go diabeł na wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa tego świata. Dam ci to wszystko, powiedział diabeł, jeśli upadłszy, oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie, jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, oto przystąpili i usługiwali mu aniołowie.
Mocniejszy niż szatan Się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie. Mocniejszy niż szatan okazał się Pan, pokonał on diabła zdecydowanie. On tobie pomoże w walce ze złem, okaż mu więc zaufanie.